Sztuka Chin od dawna fascynowała Europejczyków artystycznym kunsztem i egzotyką. O atrakcyjności zabytków ceramiki trójbarwnie szkliwionej stanowi zwłaszcza pokrywająca jej glazura, w języku chińskim nazywana sancai, czyli trzy kolory. Uzyskiwano ją pokrywając naczynia i rzeźby ceramiczne powłokami zawierającymi tlenki żelaza, miedzi lub ołowiu. Po wypaleniu tak przygotowanej ceramiki rzemieślnicy uzyskiwali szkliwa o głównych barwach brązowej, zielonej i żółtej, wzbogacanych czasem o kolor ceglasto-czerwony, biały oraz różne tony niebieskiego. Zabytki prezentowane na wystawie powstały za panowania dynastii Tang, czyli od siódmego do początku dziesiątego wieku po Chrystusie. Szczególna popularność ceramiki zdobionej szkliwem sancai przypada natomiast na stulecie od drugiej połowy siódmego do drugiej połowy ósmego wieku. Wystawa w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej prezentuje unikatową kolekcję przeszło siedemdziesięciu zabytków ceramiki trójbarwnie szkliwionej. Jest to pierwsza ekspozycja zorganizowana w Polsce poświęcona wyłącznie tym atrakcyjnym dziełom dawnej sztuki chińskiej. Eksponowane zabytki to w istocie przedmioty grobowe, dary, które złożono arystokratom i członkom dynastii Tang. Stanowią one barwny obraz ówczesnego społeczeństwa. Zgodnie z przekonaniem, że zmarły ma te same potrzeby, jakie miał za życia, w grobowcach umieszczano rzeźby ceramiczne wyobrażające osoby ze służby, członków dworu, dostojników, oficerów czy żołnierzy pochowanego. W mauzoleach odnajduje się też kunsztownie wykonane naczynia oraz różnorodne utensylia, których posiadaniem miał cieszyć się pochowany arystokrata. Do zabytków ceramiki zdobionej szkliwem sancai należą też rzeźby zwierząt, jak choćby uwielbiane przez chińską arystokrację konie. Ich figury dobrze informowały o bogactwie i wysokim statusie społecznym zmarłego.
Ważną sferą życia, którą obrazuje ceramika zdobiona szkliwem sancai, są sprawy handlu na jedwabnym szlaku. Możemy podziwiać rzeźby wielbłądów, poganiaczy i stajennych, często wywodzących się z ludów Azji Środkowej, określanych przez Chińczyków nazwą Hu. Figury tych postaci zwykle wyobrażają charakterystyczne gesty przyciągania, zapewne wodzów, które nie zachowały się jednak do naszych czasów. Spora liczba tego rodzaju rzeźb ceramicznych wskazuje na duże znaczenie handlu na jedwabnym szlaku dla chińskich władców i arystokracji epoki Tang. Najbardziej efektowne figury odnoszą się do wyobrażeń o świecie pozagrobowym. Zmarłych strzegą przed złymi mocami strażnicy grobowców, duchy ziemi o kształtach bestii, łączących cechy ludzkie ze zwierzęcymi. Pomagają im niebiańscy królowie. Te bóstwa wyobrażające cztery strony świata wywodzą się z wierzeń buddyjskich i hinduistycznych. Groźne oblicza i wojenny rynsztunek podkreślają ochronną funkcję tych postaci. Ich popularność jest ciekawym przykładem religijnego synkretyzmu, a szerzej także kulturowej otwartości, jaka cechowała większą część okresu panowania dynastii Tang.